Dzień dobry i cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie. Dzisiejszy film będzie filmem o motywacji. I właśnie motywacja i konsekwencja jest powodem, dla którego kilka dni nie było filmu na kanale. Zaraz się wytłumaczę i zobaczycie, jak to się wszystko ładnie klei ze sobą.
Zaczynamy od zera do bohatera. Let's go!
Stoję w porcie w Huelvie, czekając już na wjazd na prom na Teneryfę. Okres w Portugalii się skończył, wracam do siebie. I teraz ktoś pomyśli, no to co to ma wspólnego z motywacją? Otóż ma z motywacją, z konsekwencją. Bo mm, być może część z Was myśli, że mam bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo wolnego czasu, w związku z czym e, nie ma problemu, żeby znaleźć godzinkę czy półtora na to, żeby poćwiczyć. W ogóle możesz się, Radek, przygotowywać kiedy chcesz, przecież jesteś wolnym ptakiem. Otóż nie. Pracuję pewnie więcej niż nie jeden z Was, żeby ktoś się zaraz za chwilkę nie rozczulał nad sobą, jak to on ma ciężko. E, tylko dokonuję troszeczkę pewnie innych wyborów. Jednym z tych wyborów było postawienie na konsekwencje robienia rzeczy zamiast nagrywania filmów, które jest procesem dosyć długim dla mnie. Zrobić to, nagrać, czasami się pomylę, nagrywam od nowa, więc to zajmuje mi trochę czasu. Poza tym trzeba to gdzieś złożyć i tak dalej. Nie lubię nagrywać pod presją czasu, potrzebuję tego czasu znaleźć trochę więcej, żeby nagrać to spokojnie, a to dlatego, że na co dzień pracuję rękoma, pracuję przy komputerze, a jeszcze mam trochę innych rzeczy i swoich pasji, a też nagrywanie filmów na ten kanał też nie jest jedyną rzeczą poza pracą, którą robię i moja aktywność fizyczna też nie jest jedyną rzeczą, którą robię. Ja po prostu nie mam za bardzo czasu na telewizję, co mi zresztą pasuje na scrollowanie telefonu, więc jeżeli pierwsza rzecz na temat twojego deficytu czasu, gdybym miał się zastanowić, to bym sprawdził w telefonie. Są dzisiaj już takie możliwości bez problemu, żeby zobaczyć, ile się czasu na tych social mediach spełniło, ewentualnie na Netflixie. Także po prostu dokonuję innych wyborów i przez ostatnie kilka dni miałem tyle pracy w Portugalii jeszcze, że po prostu nie wyrobiłem się z nagraniem filmu. W związku z czym nadrabiam. Nadrabiam filmem o motywacji i to jest pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć. Żeby być tutaj odpowiednio wcześnie na promie, potrzebowałem wyjechać dzisiaj o czwartej nad ranem. Ta część mojej historii <clears throat> myślę, że może się po prostu bardzo przydać komuś, żeby zrozumieć po prostu, na czym polega konsekwencja i skąd się bierze czas na robienie pewnych rzeczy. Nawet na trzydzieści minut dziennie. Żeby być tutaj z rana, e, potrzebowałem wyjechać o czwartej w nocy. I wiedziałem, że jak już tutaj dotrę, nie będę miał czasu, będę miał problemy, problemy. Będę po prostu potrzebował poczekać na prom, później trzydzieści cztery godziny na promie, czyli dwa dni jestem wycięty z jakiegokolwiek ruchu. Ja na statkach umieram zawsze. Więc potrzebowałem zrobić przed wyjazdem o czwartej nad ranem trening na drążkach. Nie chodzę na siłownię od lat, więc chodzę tylko sobie na drążki i to poszedłem. Poszedłem i to po prostu zrobiłem. Więc jeżeli ktoś chce mi powiedzieć, że przede wszystkim mam łatwiej, bo mam więcej czasu, to będzie to po prostu nieprawda.
Kolejna rzecz związana z motywacją, chociaż słowo generalnie motywacja mi się nie podoba, bo to dla mnie motywacja dzisiaj się kojarzy, każdy pewnie w różnym okresie do tego, do tych zagadnień w różny sposób podchodził, czy był tym jakby bombardowany, że trzeba być zmotywowanym. I tych systemów motywacyjnych było kilka. Od takiego e, puść wszystko, niech się toczy, do takiego think big amerykańskiego, e, emocjonalne sterydy, pompowanie ludzi, możesz wszystko, możesz, możesz, zobaczysz. I wychodzą e, po takich dwudniowych szkoleniach i na tydzień starcza prądu, a później okazuje się, że nie wszystko mogą. Bo naprawdę nie wszystko mogą, więc myślenie think big jest do dupy. Myślenie you're so small, nie możesz nic, po prostu poddaj się, jest do dupy. Możesz ile możesz. I te nasze wszystkie głupie przysłowia ludowe, co cię nie zabije, to cię wzmocni, jakieś takie pierdoły, to są bzdury, które gdzieś tam próbowano zakorzenić w nas. Tak naprawdę możesz tyle, ile możesz. A jak będziesz próbował więcej niż możesz, to sobie zrobisz krzywdę, albo zaboli cię fizycznie, albo zaboli cię psychicznie. Więc jak chcesz coś robić, to przede wszystkim weź poprawkę na to, że jesteś sobą. Nie jesteś nikim innym. I jeszcze raz powiem, tutaj zacznę, wrócę, nawiążę do tego, że to nie jest film dla sportowców, byłych sportowców. Bo byli sportowcy mają zupełnie inną determinację. Mają zupełnie inne nawyki i ich wiedza o tym i emocjonalne przywiązanie do tego, co trzeba robić, żeby sukces był, jest zupełnie inne niż osoby, która ze sportem nie ma nic wspólnego, a teraz zaczyna się zabierać za swoje zdrowie. Tam są bardzo często, na pewno inne są nawyki ruchowe, za którymi czasami albo często stoją nawyki żywieniowe, bo nie każdy sportowiec się dobrze żywi, co jest oczywiste. Ale generalnie bywa tak, że to są osoby, które wiedzą, co trzeba robić i nie są zaskoczone. Nie muszą wywrócić całego swojego życia po to, żeby sprostać tym zmianom, które sobie zaplanowały. A jeżeli film jest dla ciebie, do ciebie go adresuję przecież, jeżeli nie jesteś byłym sportowcem, to najprawdopodobniej nie masz, nie jesteś tym typem osoby i nie masz świadomości tego, jeżeli chcesz wejść na drogę sportowca, na ścieżkę sportowca, to to nie jesteś ty. Więc to jest takie think big. Mogę cię, jeżeli ktoś myśli, że ten film będzie czymś, że ja będę próbował cię przekonywać, że tobie powinno się chcieć i to jeszcze w takim wymiarze, wow, będziesz super, pięknie, zajebiście, to ja tego po prostu nie zrobię, bo to jest nieprawda. Jeżeli dzisiaj kimś takim nie jesteś, to wybacz, dzisiaj z tego, dzisiaj z siebie kogoś takiego nie zrobimy. Jeżeli w ramach długiego, wielomiesięcznego postępowania, tak jak wcześniej wspominałem w ostatnim filmie, odkryjesz w sobie olbrzymi potencjał, to zajebiście. To świetnie i wierzę, że jest przynajmniej niemała część takich osób, która właśnie do tego dojdzie. Strasznie się zdziwi sobą, ale mimo wszystko będę mówił, że wszyscy, nawet takie osoby, które jeszcze tego nie wiedzą, powinny zacząć delikatnie, żeby dopiero przekonać się o tym za parę miesięcy. Więc po pierwsze, jeżeli chodzi o motywację, wyrzucamy Think Big. Po drugie, nie ma, nie ma jakiegoś z, litowania się nad sobą. Kto to... Gdzieś to odszukam, ale bardzo dużo fajnych rzeczy powiedział Cristiano Ronaldo na przykład, o właśnie, przypomniało mi się, który mu wypowiadał się, nie wiem, czy znajdę ten film, więc to powiem, a jeżeli znajdę ten film, to puszczę wam ten film z jakimś tam tłumaczeniem. Świetnie się wypowiadał o tym, jak ciężko trenuje i mówi, że nie zawsze mu się chce.
Because everyone wants to be Cristiano, but I give you the map. You think you will do it that? It's difficult.
The discipline.
It's The discipline is the most difficult thing, not only in the sports, but in life. You have to challenge yourself to be consistent. I repeat, sometimes it's hard. It's what many people say, um, you like to go to the gym every day. Of course, no. It's not true. Nobody likes to go to the gym every day. But you have to do it.
Bo jeżeli ktoś myśli, że motywacja, ale to robi, to jest konsekwencja. A jeszcze inny cytat to będzie cytat, czy to był Samuel Jackson, który opowiadał o tym, że żeby spełniać marzenia, też to postaram się odkopać, żeby spełniać marzenia, to, to nie, nie wystarczy marzyć.
Dreams without goals are just dreams, and ultimately they fuel disappointment.
Come on. Exactly.
On the road to achieving your dreams, you must apply discipline, but more importantly, consistency, because without commitment, you'll never start, but without consistency, you'll never finish.
Discipline, come on. Consistency. You'll never finish.
Więc jeżeli ktoś myśli o motywacji w taki sposób, że motywacja to jest doprowadzenie do sytuacji, w której mi się zawsze zajebiście chce i po prostu idę oczarowany tym, że idę na trening, au, zakochany jestem w tym, co ja teraz robię, to jest nieprawda. Jeżeli ktoś na to liczy, że do tego stopnia siebie zmotywuje, to jeżeli takie coś ma dzisiaj, to on sobie nie, nie. To za dwa tygodnie już tego nie będzie, bo będzie padał deszcz, bo zaboli noga. Więc raczej w tym wszystkim mowa o motywacji to jest mowa o tym, żeby do tego zabrać się rozsądnie, żeby sobie dobrze ułożyć logistykę, żeby się nie katować, do tego wszystkiego zaraz dotrę, aniżeli żeby się emocjonalnie sterydować i opowiadać sobie, jaki to już jestem zarypisty i te wizje, jaki to ja będę piękny i jak kiedy, a ta wizja jest oddalona o tyle miesięcy do przodu, że jeżeli ty już dzisiaj myślisz o tym, trzeba stawić, warto postawić sobie cele, ale nawet, jak to Hiszpanie mówią, poco a poco, krok po kroku. Żadnych jakichś wielkich, wielkich oczekiwań dzisiaj nie buduj. Nie buduj tego, a nawet jeśli budujesz, to nie na bazie takich palących po prostu cię w środku ogromnie emocji. Podejdź do tego w sposób racjonalny, jako coś, co wykonujesz, coś, co nie zawsze będzie super, fajne, ale chcesz to zrobić, wiesz, po co to robisz, masz pełną świadomość. Nie zawsze będzie łatwo, ale generalnie cały właśnie trening tak jest przygotowany i wszystko związane z żywieniem będzie tak przygotowane, żeby nie nastręczało ci to problemów, żebyś mógł to polubić.
A tym to się chyba nudzi, nie wiem, czy sportowo chodzą co chwilę w tamtą i z powrotem. Więc ze sportowcami się łatwiej pracuje, bo naprawdę sportowcowi jak powiesz, że trzeba zrobić taki, taki będzie tego efekt, to on dąży jak taki łysek z pokładu, idy, klapy na oczy i jedzie, ciągnie ten, ten wóz. Ty tego wozu nie pociągniesz przez tyle czasu najprawdopodobniej, więc nie, nie naszprycowuj się tymi emocjami, nie wiadomo jak, takimi zbyt ogromnymi, po prostu podejdź do tego racjonalnie i zadbaj o logistykę. I zamiast oczekiwania tego wielkiego entuzjazmu nieskończonego, który ma trwać przez wszystkie miesiące i jest sztuczny, jest nieprawdziwy i na pewno nie będzie tyle trwał, to raczej wypracuj w sobie dzięki temu, że nie przemęczasz się, pewną konsekwencję postępowania i przygotuj się po prostu na to, że będziesz to robić. Jak ci coś wypadnie, to postarasz się nadrobić. A ja, moim zadaniem jest to, żeby ci pokazać, jak masz nie zrobić sobie krzywdy ani tej emocjonalnej, ani tej fizycznej, ani tej żywieniowej. Dobrze, to jest to. Natomiast wracając jeszcze do tematu pracy, ile tej pracy jest, ile faktycznie, ile faktycznie pochłania nam normalne życie. A ci państwo naprawdę chyba robią trening, oni chodzą tam i z powrotem, tam i z powrotem. To są państwo, myślę, że tak siedemdziesiąt lat. Ten pan może pewnie ponad siedemdziesiąt, pani też myślę. Chodzą, stanęli, stanęli tu, stoimy, jest rząd samochodów, oni tam i tu, tam i tu. Można? Można. Można w tylu miejscach sobie pochodzić przez dwadzieścia minut i zrobić sobie kawał fajnej roboty. Nie trzeba się męczyć z tym, że teraz będę się zajeżdżał. I właśnie katowanie jest kolejną rzeczą. Dzisiaj ten trening, który zrobiłem, to ktoś pomyśli sobie, Jezu, on wstał o czwartej nad ranem, wiedział, że jedzie samochodem i pojechał, poszedł jeszcze trenować. To się skatował, ale kat. A to nieprawda. Właśnie to nie ma nic wspólnego z katowaniem. Najgorsze, co możesz sobie zrobić, przecież ja robię to, co wy. Ja wiedziałem, że jak pójdę, zrobię sobie te cztery seryjki, bo ciągle jesteśmy jeszcze w tych czterech seryjkach, to jak zrobię te cztery seryjki, to się nie zajadę, spokojnie, okej, to mnie nie bolało. Wiedziałem, że nie będę od rana na takim lekkim niedospaniu musiał się katować i cierpieć. Nie, dlatego mogłem to zrobić. Gdybym miał wstać i pomyśleć o jakimś bardzo trudnym treningu, pewnie bym znalazł w środku w sobie tysiąc powodów, żeby tego nie robić. I pytanie tylko pozostaje, czy bym to przeskoczył, te całe niechcenie robienia tego, tą niechęć do tego, jakie to ma być trudne, czym tego nie przeskoczył. Ale ponieważ wiedziałem, że to nie ma być z natury tak trudne, że to zajmie tylko te dwadzieścia parę minut, to stwierdziłem, okej, nic wielkiego, Radek, idziesz i zrobisz. I dokładnie tak zrobiłem. Zrobiłem krótki trening po prostu. Wsiadłem do samochodu i przyjechałem tutaj. Także nie było żadnego katowania i dlatego ty też nie katuj. E, czyli nie ma emocjonalnych sterydów, Nie ma wiary w to, że będziemy zawsze zakochani w tym, w tej zmianie. Raczej mamy do tego, nad tym przejść do porządku dziennego, co robimy, wy-, wyćwiczyć tą codzienność. Oczekiwanie tego, że będzie nam się cały czas cudownie chciało chcieć, to jest nieprawda. Ja też tego nie spowoduję, nie taka moje, nie taki mój cel. Jeżeli chodzi o czas, no to jeżeli ktoś powie mi, no dobra Radek, ale ty czasami pracujesz osiem godzin, dwie godziny przy komputerze i później jeszcze masz czas, a ja mam czternaście godzin pracy codziennie, to jest to, co ja powiedziałem e, ostatnio. Wam się nie spodoba to, co ja mam do powiedzenia na temat motywacji. Jeżeli trafił ci się okres dwóch, trzech miesięcy, w którym naprawdę jest ktoś tak zajechany zawodowo w imię jakichś wyższych wartości dla niego w tym momencie bardzo ważnych, żeby idą znowu, znowu idą. E, zobaczycie, zaraz przejdą. <laughs> Ja chyba im pomacham. Brawo, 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 brawo. Are you just walking? Just walking, making exercise.
Yes.
Beautiful. Yeah. Po prostu chodzą i nie pomyliłem się. Oni robią ćwiczenia. E, więc jeżeli chcesz mi powiedzieć, że czternaście godzin codziennie pracujesz od wielu miesięcy i to się nie ma zmienić, no to tylko pozostaje w kwestii motywacji jeden, jedna rzecz do rozwa- do rozważenia, a mianowicie to, co jest dla ciebie najważniejsze w życiu, bo może po prostu jeszcze nie doszedłeś do momentu, czy nie doszłaś do momentu, w którym rozumiesz, że zadbanie o twoje zdrowie, bo czternaście godzin pracy, brak wypoczynku i brak ruchu, to jest katowanie zdrowia. To jest pozbywanie się zdrowia, takie oddanie, tak samo jak palenie papierosów czy używanie narkotyków, to jest ten, ta sama forma oddania zdrowia w imię wyższych celów, w imię radości lub wyższych celów. Ja będę pracował ciężko, teraz zbuduję taką karierę w trzy miesiące, się nie udało, następne trzy, następne trzy, następne trzy. Zdrowie spieprzy, może kariery nie będzie, więc jeżeli chcesz mi powiedzieć, że bezterminowo nie wiesz, ile będziesz pracował czternaście godzin, nie masz czasu na nic innego, no to pora się może zastanowić nad tym, czy to jest dobry wybór. Czy to, co robisz, służy twojemu zdrowiu, a jeśli nie służy twojemu zdrowiu, to jak może służyć tobie albo twojej rodzinie, albo twoim dzieciom? Po pierwsze, nie będziesz mieć energii do tego, żeby żyć szczęśliwie. Po drugie, każda forma ruchu jest formą redukcji stresu, bo się wydzielają endorfinki, to właśnie po tym średnim ruchu, więc jeżeli tego nie zrobisz, no to tak naprawdę wpędzasz się do grobu w imię rzekomo wyższych wartości, pomijając najważniejszą wartość, jaka jest, czyli zdrowie, twoja radość, energia twojego ciała, twoja efektywność w pracy, podczas gdyby, i to są rzeczy ważne nie tylko dla ciebie, bo ty powiesz, bo ja tak, ja dla całej rodziny. No jasne, dla całej rodziny się rozchorujesz, dla całej rodziny będziesz nieszczęśliwy i przemęczony. Mm-mm. To nigdzie nie prowadzi. Sam kiedyś byłem chyba w tym miejscu, pracowałem na wysokich stanowiskach w korporacjach, włącznie z byciem dyrektorem na całą Polskę, włącznie z byciem key account managerem w bardzo dużej firmie, jednej w największej na świecie farmaceutycznych. Nie kupiłem sobie ani wielkiej wyspy, ani, ani nie wiem, ani nie wybudowałem na niej do-, domu, który jest otoczony dżunglą. Nie, po prostu. Więc Z perspektywy czasu, jeżeli jesteśmy osobami powyżej trzydziestu pięciu lat, to może warto na tą chwilę refleksji sobie pozwolić i, i nie gonić za wszystkim. Nie trzeba zmienić samochodu, a to nie moja sprawa. Ja ci nie każę zmieniać lub nie zmieniać samochodu. Natomiast jeśli się odbywa to kosztem twojego zdrowia, to może powiem tylko tyle. Nie jesteś jeszcze gotowy czy gotowa na to, żeby zatroszczyć się o swoje zdrowie. Skoro nowy żerandol w domu, albo nowe płytki w łazience, albo zmiana samochodu jest ważniejsza, to może po prostu nie jesteś gotowy. Kiedyś przez rok czasu nosiłem tapetę, kiedy, kiedy czułem, że potrzebuję zmiany, nosiłem taką tapetę w telefonie, że mistrz się pojawi wtedy, kiedy uczeń będzie gotowy. Więc może po prostu nie jesteś jeszcze gotowy albo gotowa na to, żeby podjąć te czasami dosyć radykalne zmiany, żeby tą głębszą chwilę refleksji sobie dać i żeby po prostu doprowadzić do zmiany swojego życia. Wierzę w to, że pozbycie się kilku godzin pracy jest czasami dużo lepsze i poprawia efektywność. Zresztą wiem to po sobie. A uwierzcie mi, że pracuję i fizycznie, i pracuję, i pracuję jeszcze mentalnie i mam mnóstwo swoich rzeczy, które, które lubię robić. Więc co to za motywacja, jak w ogóle nie czujesz się w tym momencie jakoś specjalnie naszprycowany energią? No właśnie taka motywacja. Taka motywacja. Motywacja poprzez głębszą refleksję, poprzez spokój, a nie wstrzykiwanie w ciebie emocjonalnych sterydów. Jest jeszcze jedna rzecz, której jestem w pełni świadomy i przekonałem się o tym wiele razy, bo to, co mówię, nie tylko o, o, o tej niby motywacji, tak naprawdę o podejściu do, do, do pewnych zmian. Generalnie zmiana to jest coś takiego, co nie jest dla nas specjalnie fajne. Trzeba wyjść poza strefę komfortu i to zmienianie się, niedługo nagram film o tym, jak, jak, że tak powiem, jak wdrażać proces zmian. Niech przykładem będzie moja nowa aplikacja do, yy, do uczenia się czasowników, odmiany czasowników w hiszpańskim. Jest coraz lepiej z tym moim hiszpańskim, ale trzeba ćwiczyć dużo czasowników. Coś tam piszczą samochody. No wyłącz, proszę pana, wyłącz pan ten samochód, no. Maserati piszczy, no. Okej, więc wracając do tematu. Uczę się w ramach nowej aplikacji do czasowników. Do tej pory, kiedy uczyłem się odmiany czasowników, miałem cztery czasy, czy pięć nawet z Futuro, tak? Miałem cztery, pięć czasów i piszę. Piszę, odmieniam przez, przez wszystkie osoby dany czasownik. Odmieniam, odmieniam w jednym czasie, w drugim, trzecim, czwartym. A aplikacja, którą sobie zainstalowałem, żeby nie nosić tych wszystkich kartek, bo już mnie zmęczyły, jest taka, że po pierwsze nie wiem, kiedy jaki dostanę czas i nie wiem, w której osobie mam przedstawić ten czasownik wpisać.
I to jest uczenie się tego samego, ale w zupełnie inny, nie do końca w ten sposób zorganizowany sposób. Znaczy nie w ten, nie do końca w ten sam poukładany sposób, nie w tej kolejności, że ja, o, cyk, cyk, cyk. Jakie to było trudne, więc wprowadzenie nawet takiej małej zmiany wymagało ode mnie miesiąca czasu, nie tyle co walki z tą aplikacją, ale przyzwyczajania się do tego, że okej, mój mózg teraz może przyjmować robienie tych samych zadań w innej kolejności. Patrzcie, taka mała pierdoła związana z siedzeniem trzydzieści minut dziennie na telefonie, z nauką czegoś, wymagała, mogła przez pierwszy okres czasu budzić taką niechęć. Tak mnie odpychało to, bo było inaczej zorganizowane. Robienie czegoś, co jest dla mnie ważne, tylko w inny sposób. I tak chcę to robić, i tak bym to robił. Ale ten sposób jest bardziej efektywny, ale wymagał poza wyjście strefy, wyjście poza strefę komfortu. Więc mówię to do was, żebyście też wiedzieli, jak to może u was wyglądać. Ale zacząłem od czegoś innego, zacząłem z inną myślą. Ja wiem, że was rozczarowuję teraz mówiąc to. Część osób jest rozczarowana, ale to dlatego, że kochacie być oszukiwani, czy kochamy być oszukiwani w bardzo wielu sferach naszego życia. Każdy mówi, że lepsza jest ta gorsza prawda niż najcudowniejsze kłamstwo, ale to jest dopiero kłamstwo. Nie chcemy tak. Słuchajcie, naprawdę chcemy być bardzo naiwni, jeżeli tylko czemuś to służy i chcemy strasznie wierzyć w to, że pewne rzeczy będą się działy. Ja kiedyś czytałem, powiem wam kilka rzeczy. Czytałem, nie mogłem uwierzyć w to, jak ktoś opisuje jakiś nowy środek, który jest na odchudzanie. Mówię, może mi coś umknęło, może ja czegoś nie zrozumiałem. Czytam, no jaki fantastyczny, jakież on to ma właściwości, jak się ludzie cudownie na jego temat wypowiadają. No normalnie sam się podjarałem, mówię, co to będzie, co to będzie, co to będzie. Na końcu to był błonnik pokarmowy. Tylko w taki sposób przedstawiony, że wow, nie dziwię się, że komuś, kto nie jest z tym związany, z żywieniem, żenienie wam kitu, najcudowniejszego kitu, którego bardzo potrzebujecie, żeby stworzyć wrażenie, że tym razem będzie to łatwo, że, że w ogóle ten Radek, on nie wie, co mówi. Ten gość tam, kurwa, pół świata już wymyśliło sto razy lepsze rzeczy. Gówno nic nie wymyśliło. Naprawdę gówno nic nie wymyśliło. Jeżeli chcesz to wierzyć, to jesteś naiwny. Eee, osoby, które ze mną studiowały dietetykę, e, ja byłem jakiś tam, że tak powiem, bardziej ogarnięty w tym, bo ja tą dietetyką wiele lat się zajmowałem, poszedłem na studia dla papieru, więc osoby, które studiowały i zauważyły to, że mam jakąś taką szerszą wiedzę, to potrafiły po pierwszym roku na studiach pisać do mnie z zapytaniem, ludzie z dietetyki, czy te tabletki na odchudzanie uważam, że działają.
Więc jeżeli nie jesteś wspól-, nie masz nic wspólnego z żywieniem, nie masz nic wspólnego ze sportem, to nie dziwię się z jednej strony, że jest łatwo zagrać na twoich emocjach i właśnie wpompować w ciebie emocjonalny steryd, który spowoduje, że ty się po prostu podjarasz, kupisz coś, a to jest bez sensu. To jest bzdura, bo takie rzeczy nie istnieją. Ja to mówiłem w telewizji. Puszczę wam mój wywiad z, z telewizji, ja nie wiem, czy ja go mam, ale gdzieś sprzed iluś lat, e, w którym mówiłem, że gdyby były jakieś cudowne środki na odchudzanie, to Leonardo DiCaprio nie miałby problemu z nadwagą. A ma, bo nie ma. Bo nie ma takich środków. On by zapłacił milion dolarów i by miał. Po prostu. A wy chcecie zapłacić sto złotych. I teraz, żeby nie było... Ludzie twierdzą, że czytają składy różnych produktów. Dojdziemy jeszcze do żywienia. Na razie postaram się to wszystko poukładać. Dzisiejszy film jest długi. Cholera, ma być długi, bo nagram to raz. Jak ktoś do niego nie wróci i zrobi sobie emocjonalny bałagan, to się wywali na plecy i powiem mu: wróć do tego filmu. Wróć do tego filmu, bo znaczy, że nie zrozumiałeś idei całej. Tej niepopularnej idei, którą szerzę, która jest taka niefajna dla ciebie, bo niestety nie będę ci obiecywał tego, co ci obiecują za pieniądze jakieś ogromne. Ja ci mówię, że ty możesz się po prostu przyzwyczaić do fajnej pracy. Ale jest mnóstwo... Zmierzając, żeby, żeby ten okręt nie płynął nie wiadomo jak długo bez brzegu. Zmierzając do brzegu, nie ma takiej drogi na skróty. Nie ma takich cudownych środków. Osoby, które ze mną pościły, przez jeden czy dwa dni nie miałem okazji, właśnie dlatego, że pracowałem, nie miałem okazji wejść na, na naszą wspólną grupę WhatsAppową. No i co? I nagle czytam, że na końcu ktoś mówi, że do wody będzie dodawał jakieś cudowne elektrolity, bo one są keto. Elektrolity to są jony. Te jony są również jonami e, wapnia, sodu, to są, to są rzeczy, które są w soli, a jeżeli są jeszcze składniki mineralne w soli, to to są elektrolity, one są keto, każda sól jest keto, kłodawska, himalajska, ona jest keto, ale ktoś był gotowy zapłacić trzydzieści, za trzysta gram osiemdziesiąt złotych. Sól kosztuje, nie wiem, chyba z dwa złote kilogram. Ale ktoś był gotowy zapłacić sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści złotych za kilogram soli, bo na opakowanie było napisane, że one są ketoelektrolity. Błagam was. Jak chcecie, to ja wam sprzedam ketoelektrolity. Ja wam sprzedam wszystko, jeżeli chcecie. Jeżeli zaraz skonstruuję dziesięć rzeczy, jedną rzecz czy dwie rzeczy konstruuję, które są dla mnie ważne i, uwa- i jeszcze się nad tym mocno zastanawiam, czytam mnóstwo badań, które wam pokażę, ile badań się naczytam, żeby wybrać to, co chcę wybrać, żeby nie gadać tych pierdół i nie wciskać kitu, ale jak chcecie, to wam zacznę sprzedawać sól. Za dwieście czterdzieści złotych za kilogram. Będzie zniżka. Za dwieście sprzedam. dwadzieścia procent zniżki od razu.
Więc wyrzućcie to wszystko. Jedyna droga do tego, żeby zrealizować swój cel, jest przez konsekwencje, a żeby konsekwentnie coś móc robić, to nie można się katować i trzeba mieć to logistycznie poukładane. Bo jeżeli zaczniecie wprowadzać zmiany, które po pierwsze nie są kompletnie wasze, a po drugie wymagają, tak jak z żywieniem będziemy rozmawiać, bardzo dużo chodzenia po sklepie, szukania nowych produktów, czytania wszystkich etykiet, to zwariujecie w drugim dniu, po dwóch godzinach w sklepie, czegoś wam zabraknie w szafce, emocje, bałagan. Przyjdzie zmęczenie, przyjdzie brak produktu, odejdzie wam chęć na zmianę. Więc my mamy wszystko uprościć. Ale nie, pro, nie prościej, mamy przedstawić wszystko najprościej jak się da, ale nie prościej niż można. To jest chyba z kolei Einstein, że naprawdę rzeczy najbardziej skomplikowane trzeba tłumaczyć w sposób prosty, ale nie prościej niż to możliwe. Żebyście to zrozumieli. Więc okej, kończąc już ten przydługawy film, który jest, uważam, jednym z najważniejszych w tym cyklu, to tylko chciałem powiedzieć, że przepraszam, że niektórych rozczarowałem. Nie, nie przepraszam. Nie, nie, absolutnie nie przepraszam. Jednak nie przepraszam, że was rozczarowałem. To może po prostu przestańcie być naiwni. A tutaj co znajdujecie? Aha, i teraz jeszcze takich rzeczy trochę organizacyjnych. Właśnie dlatego, że pracowałem, dlatego, że nie miałem czasu się zająć komputerami, a kiedy kończyłem pracę, to już było za późno, żeby dzwonić do pewnych firm, dlatego jeszcze nie mam nowego operatora płatności. Już od wtorku, środy e, przyszłego tygodnia powinienem mieć tego operatora płatności, bo tam dosyłaliśmy sobie dokumenty, przecież to w tym, w tym naszym pięknym kraju trzeba, trzeba tysiąc dokumentów wysłać, żeby można było uruchomić jakąś usługę, więc uruchomię usługę, która będzie polegać na tym, znaczy w sensie stronę internetową, gdzie będzie można kupić na przykład dietę czy coś, to co mam od lat. Nie konstruuję nic, co uważam, że jest dobre i nie wymaga przekonstruowywania. Tam są różnego rodzaju produkty, ale na przykład będzie można wtedy dołączyć do grupy WhatsAppowej. Do tej grupy WhatsAppowej, którą mówiłem, że w ramach naszego tutaj prowadzenia będę robił, tak? Czyli będzie można dołączyć i wtedy zaproponuję jeszcze parę rozwiązań. Eee, I włącznie z indywidualnym prowadzeniem w trakcie całego, całego tego naszego postępowania. Myślę, że będzie opcja z dwoma spotkaniami w tygodniu, w miesiącu lub z czterema spotkaniami online'owymi w miesiącu. I to wszystko. Czyli będzie wersja pierwsza. Tylko ktoś sobie edukuje się z YouTube'a i to powinno wystarczyć, jeśli, jeśli nie ma jakichś żadnych własnych zapytań. Druga wersja, że może za jakiś tam nieduży ten pięćdziesięciozłotowy abonament dołączyć do, e, dołączyć do, do grupy WhatsApp, gdzie będziemy się wymieniać. No i trzecia jeszcze indywidualne prowadzenia w dwóch sposobach. I to, co mówiłem, że będą webinary, że będzie Q and A, że chętnie odpowiem na wasze pytania, podzielę się z wami, z wami swoimi jakimiś postępami, jakby będziecie mieli okazję podzielić się swoimi postępowa-, postęp, postępami, wątpliwościami, to zrobię to dopiero za tydzień. No jest sobota, chcę, żeby to było w sobotę. Jest sobota. W ciągu przyszłego tygodnia, w połowie tygodnia najpóźniej przekażę informację a propos webinaru i zrobimy sobie w przyszłą sobotę ten webinar. I będziemy go robić co dwa tygodnie, więc jeżeli ktoś teraz wchodzi w ten cykl, albo już go zaczął i robi, to niech się nie martwi.
Będzie czas na spotkanie ze mną, z nami wszystkimi i będzie czas na to, żeby odpowiedzieć na wasze pytania. Dobra, kończę, bo mam nadzieję, że za chwilę mnie wpuszczą i będę sobie trzydzieści cztery godziny umierał na promie. Ale jeżeli masz okazję, to sprawdź telefon. Sprawdź telefon, ile spędziłeś czasu w ciągu ostatnich dwóch dni na telefonie. Może zamiast tego lepiej faktycznie wyjść na spacer. Pozdrawiam, na razie, ciao, ciao.